Cześć Wam. Porannik na roboczo dzisiaj, słuchajcie, bo jest piękna pogoda, ciepło. Ile, Lucyna, może być stopni? Tak 27?
No 25 chyba.
25, 26, no. Ciepło jest, słuchajcie, więc wychodzę na zewnątrz, bo mam robotę do zrobienia, ale trochę, co tam, pogadam trochę do Was, nie? Już Wam pokażę, co to za robota. No, ponieważ, a dobra, zdradziłem się, tu mała kawka. Ponieważ mam już solary działające, które tam za Lucyną, za tą płachtą, które już pracują i bateria jest naładowana do pełni, ale od baterii nie mam pociągniętych jeszcze kabli do hydroponiki i dalej do domu. No to dzisiaj to będę robił. Wykorzystam ten dzień. Miałem dzisiaj tylko jedno nagranie z Darią Czarnecką. Bardzo fajnie mi się z nią rozmawia o numerologii. Super rozmowę. Odkrywam numerologię na nowo, powiem Wam. No i mam czas, więc będę to nagrywał. Trochę tam pokażę Wam, co ja tam zrobiłem. Przy okazji tu pokażę Wam z zewnątrz. Nie jest, mam bałagan trochę, ale tak jest u mnie na zewnątrz, ten mój las. To są wszystko ołki, czyli dęby, a tam dalej cedry, takie teksaskie. Jest tu jedno drzewko meskito, takie jak Jurek ma tam u siebie. Tu są takie bardzo małe, drobne. U Jurka duże, potężne te drzewka. No a tam dalej już sąsiedzi i tam też. No i żyjemy sobie w takim lesie, pełno drzew wkoło. Lucyna wzięła przewód z wodą. Nie, jak się to mówi, o wąż z wodą, nie? Hose.
Bo będzie paliła rzeczy niepotrzebne, jakieś kawałki drewna, a ponieważ u nas wolno palić teraz w tym okresie i tak będzie do lutego, możemy palić, ale lepiej mieć ze sobą wodę, żeby tam się nic nie podpaliło, nie stało. Dobra, okej. No to idę teraz zobaczyć, co ja muszę zrobić, co wywiercić, co przykręcić, żeby to, co chcę zrobić, miało sens. A tu jakieś zwierzątka nam nabałaganiły, dokopywały się do ziemi, coś tu chciały. No chyba tutaj. No tak. Tak to jest. Tu jeszcze pomidory, zobaczcie. Dochodzą, dojrzewają. Tam trochę więcej. Tam jest jeszcze na tych dwóch krzakach trochę. Lucy na zewnątrz. <laughs> Hej, hej. Okej. A ja idę sprawdzić, co ja jeszcze potrzebuję. Aha, tu muszę wywiercić dziurę, dlatego że tu będę miał gniazdko w podłodze. No i muszę chyba przemodelować, trochę przenieść tą instalację hydroponiczną trochę bardziej w głąb, tak żeby mi tutaj nie leciała, nie kapała woda. Chyba że przeniosę prąd na drugą stronę, co myślicie? Ale wtedy będę tu musiał ciągnąć jakiś kabel, nie? I co? Mi się będzie plątał pod nogami. No, jak ja to wymyślę? Więcej mam do prądu, do podłączenia tu po tej stronie, więc powinienem mieć chyba tutaj kabel. A może gniazdko przykręcić do tej konstrukcji. I będzie pewnie i na wysokości. No dobra. Sałaty. Dobra, wyjdę stąd, bo muzyka nas zagłusza. Okej. Okej, zmachałem się. Ale dobra, mam już część zrobioną. Już wam pokażę, odwrócę kamerę. No wewnątrz jest tak, zdecydowałem, że to będzie na takim wysięgniku. On jest tam wkręcony do deski. O, i tu będzie główne przyłącze. Teraz się jeszcze zastanawiam, bo ja chcę też do domu pociągnąć. I zastanawiam się, czy go pociągnąć tu, stąd rozdzielaczem i do domu następny kabel, czy na dole pod spodem zrobię kolejną skrzynkę, tylko taką rozdzielnikową, żeby tu szło osobno i do domu osobno. No zobaczymy jeszcze. W każdym razie kable idą na razie tutaj tymczasowo, o ten metalowy tam przez ogród i do inwertera. No i teraz tylko tam muszę zrobić wtyczkę, ale jeszcze tego dzisiaj chyba nie podłączę, bo się okazuje, że wiecie jak to jest.
Że zawsze czegoś zabraknie, nie? No i oczywiście okazało się, że te gniazdko to ja gdzieś chyba poskładałem z czegoś, tam nie pasują środki, więc muszę takie gniazdko kupić. Wtyczka, którą mam do inwertera, jest za długa i się nie zmieści. Też muszę kupić, więc i tak dzisiaj niczego tu do końca nie zrobię. No to co, to sobie po prostu pogadam do Was na chwilę. Okej, już jestem na chwilę. Dzisiaj będzie krótki porannik. Obydwoje mamy dużo pracy. Ja muszę jeszcze poskładać filmy, które mam zaległe. Ale chciałbym też powiedzieć do tych wszystkich, którzy byliście na tym live, tym zdrowotnym w niedzielę. I jeszcze raz przeprosić za jakość dźwięku. Mieliśmy bardzo słabe połączenie. <clears throat> No i ta jakość dźwięku jeszcze przechodząc przez, jakby idąc z Polski od Moniki, przychodzi do mnie, traci już sygnał. U mnie był bardzo słaby sygnał, więc jakość tego dźwięku była fatalna. Ale wielu z Was jakby zrozumiało, w czym rzecz i napisaliście do mnie maile. Ja postarałem się na wszystkie te maile odpowiedzieć. Tam są pytania o to, gdzie to kupić, jak to kupić, jak to działa, na jakie choroby i tak dalej. Więc ja mam taki pomysł, ponieważ jest was już trochę, nawet chyba z Australii ktoś, tak, z Australii też ktoś napisał, ale jest Norwegia, są Stany Zjednoczone, Kanada, Polska, Szwajcaria, no cały świat. To ja zrobię dwie rzeczy. Dla tych wszystkich, którzy to narzędzie kupili dla siebie i kupili je w różnych konfiguracjach, od Basic przez Classic aż po Pro, to zrobię specjalne spotkanie. To będzie spotkanie tylko dla tych osób, bo chcę zrobić takie spotkanie, w którym ja chcę im pokazać, jak go sensownie używać. Tam jest instrukcja i właściwie to wszystko wiadomo, ale wiecie, jak to jest. Nie ma to jak usłyszeć to z ust kogoś, kto już to używa jakiś czas. Nie jest to długo u mnie, ale no miesiąc z okładem, chyba miesiąc 7 dni czy 10 dni. Jakoś tak. Natomiast dla tych wszystkich, którzy do mnie piszą, że chcieliby się jeszcze coś dowiedzieć i podjąć decyzję, to zrobię takie spotkania. Pewnie się tego nie da razem jakoś zebrać, ale do tych wszystkich odpisałem, że jest możliwe spotkanie ze mną tête à tête, porozmawiamy sobie i pewnie będziecie mieli jakieś konkretne pytania, to postaram się na nie odpowiedzieć. No, ja się dalej fascynuję tym, leczę się, nawet nie wiem, czy ja to mogę mówić. Używam terapii, tak i jakby odpowiedź na pytania o, kurczę, znowu cedzę słowa, ale wiecie, pytacie o to, czy to też działa na tą chorobę celebrytkę.
To muszę odpowiedzieć tutaj, że tak i tak, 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 tak. No i tyle. Chyba więcej nie mogę powiedzieć tutaj. Mogę to zrobić tylko na jakichś niepublicznych spotkaniach. Tak, owszem. No. Dzisiaj, kochani, jest spotkanie z Gosią Duszak. Napisaliście trochę pytań. Przesłałem je Darkowi i Darek mówi, o, takie łatwe te pytania, sam bym na nie odpowiedział. No ale widocznie mamy już taki stan wiedzy, że takich pytań, takich odpowiedzi potrzebujemy. Jeśli tam się jeszcze coś urodzi, to ja przekażę. Myślę, że jeśli ktoś do mnie napisze po tym poranniku jeszcze jakieś pytanie, to zdążę je umieścić, bo Gosia Duszak chciała wcześniej te pytania, żeby mogła się przygotować i odpowiedzieć na nie po polsku. Ona sobie musi przetłumaczyć i potem odpowiedzieć po polsku. Więc no, takim rzutem na taśmę bardzo proszę, jeszcze jakieś tam kilka pytań może być. No i to jeszcze jedna rzecz, bo słuchajcie, dzwonił do mnie pan Aleksander Charecki z Rosji i zamierzamy z nim zrobić spotkanie z Agnieszką Stalkoper i teraz zastanawiamy się, ponieważ wiecie, że o wielu rzeczach jeszcze albo już, albo jeszcze nie możemy mówić. To zastanawiamy się, czy nie zrobić dwóch spotkań, że zrobimy nagranie z panem Aleksandrem, z Agnieszką i opowiemy tam ogólnie o tym, co on robi, gdzie dzisiaj jest, no, jakie stosuje metody i tak dalej, i tak dalej. Ale zastanawiamy się, czy jeśli byłyby jakieś pytania konkretne, czy nie zrobić takiego specjalnego live, ale nie na YouTubie. To jeśli byliby tacy chętni, którzy by chcieli posłuchać, napiszcie do nas, jeśli was będzie dużo, no to zrobimy taki live. I to chyba tyle takich porządkowych spraw ode mnie. Ja przełączę kamerę, żeby wam pokazać, że moja kochana Lucy tam siedzi i się opala. A <laughs> nie, nie opala się, ona pracuje, ale siedzi w tej chwili w cieniu, bo jest bardzo gorąco. Spala tam jakieś stare drewno. No jeszcze rzut okiem na okolice, na działkę Ewy, naszej przyjaciółki, na ogród. No i będę się z wami żegnał. Zapraszam na tango, bo postanowiłem, że w tym tygodniu będą tanga różnego rodzaju. Kocham was i do następnego porannika. Trzymajcie się. Cześć.